Co z tego, że masz pięknie wdrożone scenariusze marketing automation, wysyłasz piękne newslettery, jeśli mało kto je otwiera. I w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak możesz w ciągu kilku minut naprawić dostarczalność, a tym samym otwieralność Twoich mailingów. Cześć, Bartek Behrendt z tej strony, witam Cię w najnowszym odcinku na moim kanale. Dla osób, które jeszcze mnie nie znają, ja na co dzień zajmuję się rozwojem sklepów internetowych poprzez płatne kampanie, e-mail marketing, kreację wideo i analitykę e-commerce. I w dzisiejszym odcinku skupimy się na dostarczalności Twoich mailingów. Jeśli korzystasz z narzędzia Klaviyo, to pokażę Ci, jak możesz w ciągu kilku minut drastycznie ją zwiększyć. Więc nie przedłużając, przejdźmy do Klaviyo i pokażę Ci, jak to zrobić. No dobra, więc zanim pokażę Ci, w jaki sposób naprawić dostarczalność i otwieralność Twoich mailingów, to w ogóle sprawdźmy, na jakim ona jest poziomie. I żeby ją sprawdzić, musimy przejść sobie tutaj do dashboardów, Overview Dashboard i tutaj na dole powinieneś mieć Email Deliverability by Domain. Jeśli jej nie masz, to możesz kliknąć sobie tutaj Add Card i tam powinieneś ją znaleźć. No i teraz, jeśli ten open rate wynosi w, dla którejś domeny poniżej w okolicach dwudziestu procent, no to znaczy, że ta dostarczalność tutaj kuleje. Oczywiście musisz mieć odpowiednią ilość danych, więc jeśli wysłałeś trzy maile i na podstawie tych trzech maili chcesz to oceniać, to to nie jest dobry pomysł. Musisz mieć tutaj odpowiednią ilość danych. Zazwyczaj ja tutaj sobie to zaczynam sprawdzać od tysiąca subskrybentów w bazie. I jeśli ten open rate właśnie tutaj jest niższy niż dwadzieścia procent, no to powinieneś się zacząć właśnie przejmować tą dostarczalnością mailingów. To są początki tego kanału, a chciałbym, żeby dowiedziało się o nim jak najwięcej osób i skorzystało z bezpłatnej wiedzy, którą się tutaj dzielę. Dlatego korzystając z tej przerwy chciałbym poprosić Cię o pozostawienie subskrypcji i lajka pod tym wideo. Mi to pomoże w rozwoju kanału, a Tobie w zdobywaniu nowej wiedzy. Dzięki i wracamy do tego wideo. No i jak to mamy sprawdzone, no to możemy sobie przejść do tego, w jaki sposób to możesz naprawić. Więc pierwsza rzecz to będzie Dedicated Sending Domain. Wchodzimy sobie w ustawienia, następnie w e-mail, Domains i jak widzisz, to jest moje konto Klaviyo i ja mam tutaj ustawioną domenę send kropka adtrip kropka p l. Natomiast w, jeśli nie masz ustawionej tej dedica-, Dedicated Sending Domain, Branded Sending Domain, to tutaj pokaże Ci się instrukcja krok po kroku, jak możesz tą Branded Sending Domain sobie ustawić. To będzie wymagało od Ciebie dodania kilku D N S-ów do Twojej domeny, tak żeby podłączyć tą domenę do konta Klaviyo i powinno to być zrobione bardzo szybko i łatwo. Natomiast podłączenie tego przez Klaviyo trwa w okolicach dwudziestu czterech godzin, bo tak te D N S-y się mniej więcej odświeżają, więc chwilę to może potrwać, natomiast nie musisz nic robić. I co, co to sprawi, podłączenie tej branded sending domain? No przede wszystkim nie będziesz wysyłał z ogólnej domeny Klaviyo, czyli coś tam, coś tam kropka klaviyo kropka com, tylko ze swojej dedykowanej domeny i też będziesz mógł pracować nad swoją własną reputacją tej domeny. No i teraz co zrobić, żeby tej reputacji od razu nie, nie zawalić? Rekomendowałbym utworzenie trzech segmentów osób, które gdzieś tam już aktywnie wchodzą w interakcję z Twoimi mailingami. I pierwszy segment osób to będą osoby, które w ciągu ostatnich piętnastu dni otworzyły od Ciebie maila. I co zrobić, żeby otw-, żeby stworzyć taki segment? Wchodzimy do Create New, Create Segment i tworzymy sobie ten segment, czyli osoby, które otworzyły maila w ciągu ostatnich piętnastu dni. No i tutaj sobie możemy to zaznaczyć, że opened, zaraz to znajdę, opened email at least once in the last fifteen days. No i przez to, że to będą zaangażowane osoby, jest duża szansa, że jeśli wyślesz do nich kolejnego maila, to oni tego maila znowu otworzą, a to z kolei pozytywnie wpłynie na reputację Twojej domeny. Więc jeśli już zrobisz sobie tą dedykowaną domenę, wyślij pierwszego maila do tych osób, które otworzyły maila od Ciebie w ciągu ostatnich piętnastu dni. Kolejny segment, analogicznie utwórz sobie segment osób, który otworzył maila w ciągu ostatnich trzydziestu dni i kolejny segment numer trzy, osoby, które otworzyły od Ciebie maila w ciągu ostatnich czterdziestu pięciu dni. I takie trzy maile do każdej z tych grup wyślij. No i w momencie, kiedy wyślesz te maile, myślę, że już wtedy ta reputacja domeny powinna być na, już na odpowiednim poziomie i możesz już później wysyłać do całej bazy mailingowej. W ten sposób to robimy w naszej agencji i to się sprawdza. A jeśli potrzebujesz pomocy z ustawieniem dedykowanej domeny, z podgrzaniem tej domeny, tak żeby reputacja była wysoka, albo ogólnie potrzebujesz pomocy z Marketing Automation, to w opisie zostawiam link do kontaktu z nami. Dzięki za obejrzenie tego wideo i do zobaczenia w kolejnym. Hej!